Dzień dobry. Dzisiaj spróbujemy przeprowadzić klonowanie otwartej ramki odczytu kodującej amylazę człowieka i wprowadzić ten fragment DNA do bakteryjnego wektora ekspresyjnego pET28a. Ten wektor umożliwia wyposażenie rekombinowanego białka wyrażanego z tego właśnie wektora w znacznik tzw. His-tag zarówno na końcu N rekombinowanego białka, jak i na końcu C. Dzisiaj pokażę Państwu sposób skonstruowania takiej konstrukcji genetycznej, aby koniec N był normalny, niezmieniony i odpowiadał natywnemu białku amylazy, natomiast żeby na końcu C takie rekombinowane białko miało znacznik histydynowy, który umożliwi przeprowadzenie chromatografii powinowactwa na złożu niklowym. Najpierw otwórzmy sekwencję pET28a w programie ApE. Warto upewnić się, czy ta sekwencja rzeczywiście ma formę kolistą, ale w istocie tak jest. Ma długość 5369 par zasad. Następnie spróbujmy otworzyć sekwencję mRNA amylazy w programie ApE. Widzimy, że jest to liniowa sekwencja o długości 1779 nukleotydów. Jeżeli chcemy przeprowadzić klonowanie in silico, najpierw musimy wybrać otwartą ramkę odczytu, ponieważ nie potrzebujemy tych części mRNA, które nie kodują informacji o białku. Zatem wykorzystujemy narzędzia, które kryją się pod menu ORFs, Find Next. To spowoduje znalezienie pierwszej potencjalnej otwartej ramki odczytu, która jednak jest zdecydowanie za krótka, aby kodować amylazę. Szukamy następnej ramki odczytu i to doprowadza do znalezienia otwartej ramki odczytu o długości 1536 nukleotydów, co odpowiada białku składającemu się z 511 aminokwasów. Aby ułatwić sobie pracę, możemy skopiować tę sekwencję i stworzyć nowy plik. Z menu Edit wybieramy Copy, czyli kopiuj, a następnie z menu File, czyli plik, wybieramy nowy plik. To powinno otworzyć nam nowe, puste okno, do którego możemy wkleić wybraną sekwencję, wykorzystując znów menu Edit, a następnie Paste, czyli wklej. Widzimy w tej chwili, że sekwencja jest liniowa, ma 1536 nukleotydów, zaczyna się od kodonu kodującego metioninę bo oczywiście jest to otwarta ramka odczytu i ma długość umożliwiającą zakodowanie 511 aminokwasów. Pierwszym krokiem jest zaprojektowanie starterów, które umożliwiłyby w laboratorium przeprowadzenie reakcji PCR, która doprowadziłaby do namnożenia tego fragmentu DNA, umożliwiając w ten sposób pozyskanie wystarczającej ilości materiału do przeprowadzenia klonowania. Ponieważ naszym celem jest sklonowanie całej otwartej ramki odczytu, powinniśmy zaprojektować najpierw starter hybrydyzujący z początkiem sekwencji naszej docelowej. I zwykle startery powinny mieć minimum 18 nukleotydów. Nasza wstępna propozycja ma 19 nukleotydów. Temperatura topnienia to 52 stopnie, a koniec 3' to cytozyna, ta zasada azotowa, która umożliwia utworzenie trzech wiązań wodorowych. To gwarantuje stabilność oddziaływania między matrycowym DNA a starterem. W związku z tym dobrym zwyczajem jest właśnie zadbanie o to, aby na końcu 3' znajdowała się cytozyna bądź guanina. Tę sekwencję możemy skopiować i przenieść do nowego okna. I możemy wstępnie także ją zapisać sobie jako starter roboczo z lewej strony. Na razie sobie zminimalizujemy to okienko, żeby można było zaprojektować starter z kolei z tak zwanej prawej strony. Ponieważ naszym celem jest otrzymanie znacznika histag na końcu C, z pewnością musimy ominąć kodon stop, który jest ostatnim kodonem otwartej ramki odczytu. W związku z tym, gdy projektujemy starter, w tym przypadku musimy zaproponować taką sekwencję, która na pewno nie będzie hybrydyzować z ostatnimi trzema nukleotydami w otwartej ramce odczytu. Zatem zaznaczam, począwszy od guaniny i tak długo przeciągam, aż temperatura topnienia będzie bliska temperaturze topnienia tak zwanego lewego startera. W tej chwili puszczam myszkę i widzę, że zaznaczyłem sekwencję o długości 24 nukleotydów. Temperatura topnienia to 53 stopnie i oba końce są guaniną, zatem zasadą azotową, która może tworzyć trzy oddziaływania wodorowe. Tę sekwencję także skopiujemy i przeniesiemy do nowego pliku.
Ten plik nazwiemy sobie starter prawy. I teraz zestawmy sobie sekwencję starterów, obu starterów, które wstępnie zaprojektowaliśmy, z sekwencją otwartej ramki odczytu. Warto zwrócić uwagę, że w bazie danych mamy zapis tylko jednej nici z dwóch nici DNA. Jeżeli projektujemy startery, zawsze tak zwany lewy starter, w tym przypadku hybrydyzujący z początkiem otwartej ramki odczytu, ma zupełnie tożsamą sekwencję, dlatego że tak naprawdę on będzie po denaturacji podwójnej nici DNA otwartej ramki odczytu hybrydyzować z tą nicią, której my w tym pliku nie widzimy. Zatem sekwencja startera tak naprawdę jest komplementarna do sekwencji tej nici, której nie widzimy w tym pliku otwartej ramki odczytu. Rzecz ma się odwrotnie, jeżeli chodzi o tak zwany prawy starter. My w tej chwili mamy końcowy fragment otwartej ramki odczytu jako starter prawy. Natomiast pamiętajmy, że ten starter będzie musiał hybrydyzować z sekwencją, którą my widzimy teraz w tym pliku. W związku z tym to, co należy w tym momencie zrobić, to utworzenie sekwencji odwrotnej i komplementarnej. Możemy to uczynić, wybierając z menu Edit opcję Reverse Complement i to utworzy nam sekwencję, która jest odwrotnie komplementarna w stosunku do tej, którą przed sekundą mieliśmy. Ponieważ wcześniej nie zapisałem sekwencji otwartej ramki odczytu amylazy, z pewnym opóźnieniem, ale teraz to zrobię. I możemy to nazwać ORF jak otwarta ramka odczytu z języka angielskiego. Otwórzmy sobie ulotkę pokazującą pewne cechy wektora pET28a, a szczególnie chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli bliżej obszarowi polilinkera. Tutaj możemy zobaczyć, że jest element o nazwie RBS z angielskiego Ribosome Binding Site, czyli miejsce wiązania rybosomu. I tuż za tym miejscem znajduje się miejsce restrykcyjne dla enzymu restrykcyjnego NCO1, a także widzimy, że w obrębie tej sekwencji znajduje się kodon ATG, który jest pierwszym kodonem ulegającym translacji. No jest to stosunkowo naturalne, ponieważ jest to pierwszy kodon ATG znajdujący się za miejscem wiązania rybosomu. Dalej widzimy sekwencję kodującą znacznik histydynowy znacznik T7, a gdzieniegdzie widzimy miejsca restrykcyjne dla enzymów takich jak NDE1 czy NHE1. Dalej jest bardzo ważna część polilinkera, czyli miejsce, gdzie występują liczne sekwencje rozpoznawane przez często stosowane w laboratorium enzymy restrykcyjne, jak BAMH1, EcoR1 czy HIND3 i ten obszar kończy się miejscem rozpoznawanym przez enzym XHO1. Dalej widzimy, że jest jeszcze jeden fragment kodujący 6 histydyn, chociaż w naszym wektorze PET28a, to jest ta wersja pierwsza od góry, to jeżeli nie zmienimy ramki odczytu, to będzie to ciąg kodujący 5 prolin pod rząd. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli przeprowadzimy klonowanie tak, żeby sekwencja rozpoznawana przez enzym restrykcyjny XHO1, czyli sekwencja nukleotydowa CTC GAG, rzeczywiście będzie w ramce odczytu, tak jak w wersji PET28b. Tutaj mamy CTC GAG dokładnie w ramce odczytu leucyny i kwasu glutaminowego. To wówczas kolejne to są kodony kodujące znacznik histydynowy oraz następny, ostatni to jest kodon stop. Zatem jeżeli odpowiednio przeprowadzimy klonowanie in silico, nawet w wektorze PET28a możemy oczekiwać, że na końcu C rekombinowanego białka pojawi się znacznik histydynowy, którego translacja zostanie zakończona następnym kodonem, który jest de facto kodonem stop. Taki schemat bardzo pomaga nam w zmodyfikowaniu naszych starterów, tak żebyśmy mogli wyposażyć nasze startery w odpowiednie miejsca restrykcyjne dla enzymów, których byśmy chcieli wykorzystać do klonowania in silico. Tak zwany starter lewy, który hybrydyzuje z początkiem otwartej ramki odczytu amylazy, dobrze by było wyposażyć w miejsce restrykcyjne NCO1. I idąc tym samym tropem, rozsądnie byłoby prawy starter wyposażyć w miejsce restrykcyjne dla enzymu XHO1. Dzięki temu w zasadzie nasze rekombinowane białko nie będzie miało żadnych zbędnych dodatkowych aminokwasów. Zacznie się od metioniny, zakończy na ostatnich aminokwasach amylazy, następnie powinno mieć 6 reszt histydyn i na tym powinna się zakończyć translacja. Zatem naszym wyborem jest NCO1 dla lewego startera i XHO1 dla prawego startera. Teraz otwórzmy sobie nasze sekwencje starterów. Lewy oraz prawy.
I zacznijmy od lewego. Jedyne, co chcemy zrobić, to jest tak naprawdę dodanie miejsca restrykcyjnego NCO1, czyli sekwencji nukleotydowej CCATGG. Dla odróżnienia wpiszę to małymi literami, co nie robi żadnej różnicy dla programu ApE. CCATGG. To będzie nasza sekwencja. Zapiszmy. Teraz jeżeli chodzi o sekwencję nukleotydową prawego startera, pamiętajmy, że ona jest już odwrotnie komplementarna, zatem wpisujemy miejsce restrykcyjne po lewej stronie, dlatego że po utworzeniu odwrotnie komplementarnej sekwencji to, co teraz wpiszemy po lewej stronie, znajdzie się po prawej stronie. Czyli to, co powinniśmy teraz wpisać, to jest odwrotnie komplementarna sekwencja dla sekwencji rozpoznawanej przez enzym restrykcyjny XHO1, czyli CTCGAG, odwrotnie komplementarna, ponieważ jest to palindrom i tak będzie to CTCGAG. Zatem wpisujemy CTCGAG i możemy zapisać tę sekwencję, aby nam nie umknęła. To, co jest bardzo ważne w tej chwili, to to, żebyśmy sprawdzili, czy nasza otwarta ramka odczytu czasem w środku nie jest trawiona przez te enzymy, które wybraliśmy do klonowania. Gdyby tak się stało, nie zachowalibyśmy ciągłości otwartej ramki odczytu, w związku z tym nie moglibyśmy jej sklonować w całości. Otwieramy sekwencję otwartej ramki odczytu, wybieramy z menu Enzymes, Enzyme Selector i widzimy, że sekwencja NCO1 ani razu nie występuje w naszej sekwencji otwartej ramki odczytu i tak samo XHO1, czyli dokonaliśmy dobrego wyboru. Nie moglibyśmy na przykład użyć sekwencji rozpoznawanej przez popularny enzym EcoR1, ponieważ w obrębie otwartej ramki odczytu amylazy raz występuje ta sekwencja. Natomiast z powodzeniem moglibyśmy na przykład prawy starter wyposażyć w miejsce restrykcyjne HIND3, jednak to by spowodowało wstawienie kilku dodatkowych aminokwasów między końcem sekwencji aminokwasowej amylazy a znacznikiem histydynowym.
My pozostaniemy przy wyborze pierwszym NCO1 z lewej strony i XHO1 z prawej strony. To, co jeszcze warto sprawdzić, to czy te dwa enzymy restrykcyjne, które wybraliśmy do klonowania, będą współdziałały dobrze w jednym buforze. Producenci enzymów restrykcyjnych udostępniają takie informacje na swoich stronach internetowych i możemy sprawdzić na przykład NCO1, że w trzech różnych buforach dostarczanych przez tego producenta enzym ten wykazuje 100% aktywność. Sprawdźmy jeszcze, jak się sprawa ma w przypadku XHO1. Widzimy, że ten pierwszy bufor gwarantuje tylko 75% aktywności, ale dwa pozostałe bufory oznaczone symbolami 2.1 i 3.1 gwarantują 100% skuteczność działania. Tak samo było w przypadku enzymu restrykcyjnego NCO1, zatem te dwa bufory 2.1 i 3.1 u tego producenta byłyby dobrym wyborem. Oznacza to, że oba te enzymy mogą jednocześnie pracować w tym samym buforze i trawić jednocześnie oba końce, w jakie byśmy wyposażyli nasz produkt PCR, czyli naszą otwartą ramkę odczytu amylazy. To, na co jeszcze warto zwrócić uwagę, to to, że jeżeli enzymy restrykcyjne znajdują miejsca restrykcyjne na samym końcu fragmentu DNA, to wówczas nie wszystkie działają ze 100% skutecznością. I tutaj też powinniśmy w takiej tabeli, którą możemy znaleźć na stronie producentów enzymów restrykcyjnych, znaleźć, jak zachowuje się nasz enzym NCO1. I tutaj możemy zobaczyć, że jeżeli jedna para zasad występuje między końcem fragmentu DNA a miejscem restrykcyjnym, czyli innymi słowy, jeżeli miejsce restrykcyjne jest jedynie o jedną parę zasad oddalone od końca fragmentu DNA, to wówczas enzym restrykcyjny NCO1 nie wykazuje aktywności. Jeżeli miejsce restrykcyjne jest oddalone o 2 albo najlepiej 3, 4 albo 5 par zasad od końca fragmentu DNA, to wówczas enzym wykazuje odpowiednio wysoką aktywność. Więc musimy zadbać o to, żeby nasz produkt PCR powstał w taki sposób, aby miejsce restrykcyjne nie było końcem fragmentu DNA, tylko żeby było od tego końca oddalone minimum 3 pary zasad. Tę samą informację powinniśmy dla enzymu XHO1 znaleźć. I tutaj widzimy, że największą aktywność enzym XHO1 wykazuje, jeżeli oddalimy miejsce restrykcyjne o 4 albo 5 par zasad od końca fragmentu DNA. Więc mając w pamięci te informacje, najrozsądniej byłoby dodać po prostu 5 par zasad.
na końcu naszych starterów. Zatem tutaj możemy dodać 5 dowolnych nukleotydów. Tutaj też tak możemy uczynić. I ponieważ dzięki temu nasze miejsce restrykcyjne, jedno i drugie, oddali się od końca fragmentu DNA, który powstanie w wyniku reakcji PCR, enzymy restrykcyjne NCO1 i XHO1 będą wykazywały maksymalną aktywność. Jak nasz produkt PCR będzie ostatecznie wyglądać? Powinniśmy sobie z powrotem otworzyć naszą otwartą ramkę odczytu. I tak naprawdę możemy wyobrazić sobie nasz produkt PCR w ten sposób, że jeżeli nasz lewy starter de facto odpowiadał pierwszym 19 nukleotydom otwartej ramki odczytu, no to wystarczy dokleić to, co dopisaliśmy po lewej stronie tego startera, do początku naszej sekwencji otwartej ramki odczytu. W przypadku startera prawego najwygodniej będzie to zrobić w ten sposób, że utworzymy sobie nowy plik, skopiujemy tę sekwencję, utworzymy nowy plik, do którego wkleimy tę sekwencję, a następnie przeprowadzimy operację polegającą na wytworzeniu odwrotnie komplementarnej sekwencji, tak żeby wytworzyć zapis zgodny z tym jednoniciowym zapisem dla otwartej ramki odczytu. Zatem menu Edit, przeprowadzamy operację Reverse Complement i dzięki temu może bardziej intuicyjnie w tej chwili to wygląda. Mamy ostatnie 24 nukleotydy z pominięciem kodonu stop. Potem mamy 6 nukleotydów odpowiadających sekwencji rozpoznawanej przez enzym XHO1 oraz 5 dodatkowych nukleotydów, które dopisaliśmy tylko po to, żeby zapewnić maksymalną aktywność enzymowi restrykcyjnemu XHO1. Kopiujemy to, co nie występuje w otwartej ramce odczytu, a następnie, ponieważ nasz starter nie hybrydyzuje z fragmentem odpowiadającym kodonowi stop, bo tak żeśmy go zaprojektowali, więc możemy ten fragment usunąć i w to miejsce wkleić to, co by zostało wygenerowane przez PCR, czyli to, co występuje na końcu naszego startera prawego. Na końcu oczywiście po przeprowadzeniu operacji polegającej na wytworzeniu odwrotnie komplementarnej sekwencji. Więc tak wyglądałby nasz produkt PCR, który możemy sobie zapisać jako produkt PCR.
I sprawdźmy, czy tutaj występują miejsca restrykcyjne dla enzymu NCO1 i XHO1. W tej chwili widzimy, że zarówno miejsce dla NCO1, jak i XHO1 występuje w tej sekwencji. Możemy podświetlić poprzez wybór opcji Highlight. Oczywiście są to te miejsca, które my dopisaliśmy. Po przeprowadzeniu trawienia restrykcyjnego w obrębie tych czerwonych pól zajdzie cięcie i oczywiście przeprowadzając klonowanie w laboratorium powinniśmy także w taki sam sposób strawić nasz wektor pET28a. W związku z tym musimy wybrać te same enzymy restrykcyjne NCO1 i XHO1 i je sobie podświetlimy. Najpierw rzeczywiście występuje NCO1, a potem miejsce XHO1 zgodnie z ulotką, której się już wcześniej przyglądaliśmy. Najpierw miejsce dla NCO1, potem miejsce dla XHO1. W rzeczywistości, gdy przeprowadzimy klonowanie, w obrębie tych czerwonych pól także zajdzie cięcie DNA, podobnie jak w obrębie tych czerwonych pól, które występują w produkcie PCR. Zatem po ligacji tak naprawdę zostaną odtworzone miejsca dla enzymu restrykcyjnego NCO1 i XHO1. W związku z tym w klonowaniu in silico nic prostszego, należy zaznaczyć początek czerwonego pola i koniec czerwonego pola. Kopiujemy tę sekwencję do schowka, a następnie zastępujemy fragment zaczynający się tym samym miejscem restrykcyjnym i kończący się właściwym enzymem restrykcyjnym. To teraz zastąpimy sobie wklejając sekwencję, czyli przeprowadzamy operację paste. Oddaliły nam się istotnie te miejsca restrykcyjne i dzięki temu mamy pewność, że operacja się powiodła. Na wszelki wypadek tę sekwencję zapiszemy sobie jako pET28a i napiszę ORF, bo przeprowadziliśmy klonowanie naszej otwartej ramki odczytu. Pamiętamy, że pierwszy kodon ulegający translacji znajduje się w obrębie miejsca restrykcyjnego NCO1. Zatem spróbujmy znaleźć otwartą ramkę odczytu, która się zaczyna właśnie na tym ATG. Powinniśmy sięgnąć po narzędzie znajdujące się w menu ORFs I to jest ta ramka odczytu. Ona jest zdecydowanie krótsza niż nasza właściwa, bowiem nasza właściwa to jest ta następna. I tutaj pojawia się właśnie problem polegający na tym, że translacja zawsze będzie się zaczynać od pierwszego ATG, tego wskazanego przez producenta wektora ekspresyjnego w tej ulotce, czyli tego kodonu ATG, który występuje w obrębie miejsca restrykcyjnego NCO1, a nie tego, który jest pierwszym kodonem ATG w obrębie naszej otwartej ramki odczytu. Zatem taki konstrukt nie nadawałby się do otrzymania rekombinowanego białka, o które nam chodzi. W związku z tym musimy zmodyfikować nasz starter lewy w ten sposób, żeby ramka odczytu między otwartą ramką odczytu a ATG, kodonem znajdującym się w obrębie miejsca restrykcyjnego NCO1, była w tej samej fazie odczytu. Dzieli nas tutaj jedna guanina, w związku z tym powinniśmy dwa tak naprawdę dowolne nukleotydy dopisać do lewego startera między częścią hybrydyzującą z matrycowym DNA, a częścią, która stanowi miejsce rozpoznawane przez enzym restrykcyjny NCO1. Czyli między końcem miejsca restrykcyjnego a początkiem naszej sekwencji kodującej, pochodzącej z otwartej ramki odczytu, powinniśmy wpisać dwa dowolne nukleotydy. Wpisałem CC, które spowodują, że ramka odczytu zacznie się zgadzać między rzeczywistym kodonem rozpoczynającym translację, a całą resztą, która pochodzi z otwartej ramki odczytu. Wpisując te dodatkowe nukleotydy, musimy jedynie zadbać o to, żeby przypadkiem nie wytworzył nam się kodon stop, ale te dwie cytozyny takiego efektu nie powinny mieć. Więc jeżeli byśmy takiego startera lewego, którego zresztą możemy sobie zapisać na wszelki wypadek, gdybyśmy go użyli do klonowania in silico, to możemy oczekiwać, że w tym miejscu między kodonem ATG z miejsca restrykcyjnego NCO1, a kodonem ATG z otwartej ramki odczytu pojawią się dwie cytozyny i to powinno spowodować tym razem znalezienie właściwej otwartej ramki odczytu. Spróbujmy jeszcze raz, find next. I teraz rzeczywiście ta ramka odczytu zaczynająca się od kodonu ATG w obrębie miejsca restrykcyjnego NCO1 kończy się kawałek dalej za miejscem restrykcyjnym XHO1. Więc spróbujmy przeprowadzić translację in silico. Wybieramy menu ORFs i szósta pozycja Translate.
To powinno spowodować otrzymanie białka, które w głównej części składa się z ludzkiej amylazy. Na początku są dwa dodatkowe aminokwasy. Pierwsza metionina pochodząca oczywiście z kodonu start w obrębie miejsca restrykcyjnego NCO1 i alanina, która wyniknęła z konieczności dostosowania ramki odczytu. Dalej mamy sekwencję amylazy i na samym końcu mamy ciąg 6 histydyn, który powinien umożliwić wydajne oczyszczanie na złożu niklowym techniką chromatografii powinowactwa. W ten sposób dobrnęliśmy do końca klonowania in silico. Bardzo często tego typu procedury się przeprowadza przed przystąpieniem do rzeczywistego klonowania z użyciem prawdziwych sekwencji DNA i prawdziwych enzymów restrykcyjnych.